Państwa. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, od godziny jedenastej jedziemy, jedziecie ze mną do Charzyków. Stoimy na ulicy Mestwina i za chwilę ruszymy w prawo w stronę ulicy, w stronę ulicy Warszawskiej. Jedziemy. Okej. Kawałeczek do tyłu.
I teraz tak jest. Dzień dobry. Dzień dobry, Pawle. Kiedy te zaległy do nich dotrą?
O, radio trzeba wyciszyć.
Według
Zapomniałem. Gdybyśmy byli na fejsie, to radio mogłoby chodzić. A YouTube to ma swoje inne zwyczaje. Dobrze. O, z Człuchowa szkoła jazdy. Benzyna cztery osiemdziesiąt dwa w P K S-ie. Tutaj jakieś przyłącze chyba jest budowane. Od strony nowej Biedronki. Już jest szyld Biedronka na obiekcie, który jest na terenie, nie wiem, wydzierżawionym, sprzedanym przez P K S Chojnice. Dobrze, jedziemy teraz w prawo. Obok komendy policji. O, tu chyba przycinają korony drzew. Dzisiaj widziałem tą ekipę na ulicy Mestwina. No to dobra, to pojadę. Okej. Dzisiaj rano się okazało, że troszeczkę, jakieś dwa trzy centymetry śniegu spadło. To, no to jedziemy. I teraz ulica Piłsudskiego. Już za dużo śniegu nie ma na ulicach, ale troszeczkę jeszcze zostało. Tydzień temu, w środę, wracałem z Poznania, to tam ani grama śniegu w Poznaniu, ani grama. Ale wczoraj rozmawiałem z mieszkańcem, tymczasowym mieszkańcem Poznania, to kilka centymetrów już tam jest śniegu.
Pojedziemy prosto w ulicę Wysoką. Po prawej Dom Kultury, Centrum Kultury, przepraszam. O, widać, mają serduszko na zbieranie nakrętek. To jest bardzo popularna akcja. Nie tylko w Chojnicach. Zielony. Po lewej klasztor sióstr Franciszkanek. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale do lat osiemdziesiątych klasztor był wewnątrz budynku ówczesnego szpitala. Wiem coś o tym, bo do roku siedemdziesiątego czwartego byłem ministrantem w kapliczce u księdza Huzarka. Była też kaplica w dawnym oddziale płucnym na ulicy Strzeleckiej. Tam też jeździliśmy z księdzem Huzarkiem na mszę. Bardzo ładnie ubrany rowerzysta w żółtą koszulkę. Oby tak wszyscy. I rondo biszkoptowe imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Za tym płotem miała być galeria handlowa pod nazwą Wiktoria, ale wy-, nie wyszła z etapu fundamentów. Charzykowie, w Charzykowach, <laughs> to nie był zamierzony błąd. W Charzykowach mam zamiar po zaparkowaniu zrobić spacer pieszy po plaży, na pomost, jeżeli nie będzie zatarasowany. A propos odmieniania yy, nazwy letniej stolicy gminy Chojnice, Kiedyś byłem kilka lat temu, jakaś rocznica chyba powstania yy, pierwszego klubu. Jakaś wystawa była w Bramie Człuchowskiej. Z okazji właśnie his, że, yy, historii, o, żółty, historii żeglarstwa w Charzykowach. To widziałem egzemplarz prasy przedwojennej polskiej i tam pisało Charzykowie. Że przed pierwszą, przed drugą światową inaczej odmieniano tą nazwę tej miejscowości. Kiedyś o odmienianie tej nazwy profesora Miodka zapytałem w jego programie telewizyjnym. Wytłumaczył mi <laughs> dlaczego. O, zielony, jedziemy dalej. Smutnie wygląda ta ulica Bytowska bez drzew. Co zrobić? Po prawej osiedle Słoneczne, tam mapa. Kiedyś to były ogrody działkowe imienia Stanisława Dubois. O tutaj w tym miejscu, o tutaj w tym miejscu moi rodzice mieli działkę ogródkową. Też pracowałem na tej działce. Pieliłem, podlewałem, zbierałem agrest, czarne porzeczki, żółte porzeczki. Z marchewką stałem na... Z tej działki stałem na Placu Jagiellońskim, gdzie kiedyś było targowisko. No, pochmurny dzień, ale na szczęście nie ma mgły. My jedziemy prosto, a autobus skręca do szpitala.
Tu po prawej, gdzie jest salon Black, Black Red White, także w tym samym budynku mieści się redakcja Chojnice dwadzieścia cztery. Dwa lata tam pracowałem, od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące trzynastego. Piękny czas. Piękny czas. I skręcamy w prawo. Na wprost działki Metalowiec. Znaczy, w zasadzie to już nie działki, a osiedle Metalowiec. Już jest to... Ogród jest zlikwidowany. Teraz miasto będzie inwestować w tą nową dzielnicę. Trochę potrwa. Działki ogródkowe, które przed chwilką mijaliśmy na Bytowskiej, zostały zlikwidowane na początku lat dziewięćdziesiątych. Jakieś trzydzieści lat temu. I jeszcze tam nie ma kompletu ulic, wszystkich instalacji. Tak. Oj, trochę tutaj drzew ścięto po lewej. Nie słyszałem o jakiejś nawałnicy. <laughs> W tym roku jestem pierwszy raz w Charzykowach. Z reguły na początku stycznia, do niedawna, to przez jakieś dwa trzy lata, w pierwszą niedzielę stycznia byłem zapraszany przez pana Zbyszka Neumana, który wtedy był szefem, liderem gminnego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tawernie Buchta organizował finał.
A w minioną niedzielę zaangażował się razem ze swoimi, ze swoimi paniami z koła gospodyń wiejskich w uświetnienie finału miejskiego w Chojnicach. A chyba już drugi rok, jeśli dobrze pamiętam, Wiejski Dom Kultury w Silnie przejął rolę organizatora gminnego finału. Dobrze. Teraz taki nieprzyjemny zakręt w lewo. Już niedługo zaparkujemy. Tak myślę znaleźć miejsce przy dawnej tawernie Buchta. Rondo Róży Wiatrów. I skręcamy teraz tu w prawo. Brama otwarta. Ach. Zaparkujemy tutaj. Dobrze. Teraz trzeba by ubrać maseczkę albo przyłbicę. Wolę przyłbicę. Gdzie moja przyłbica? Tutaj. Okej. Jeszcze rękawiczki. Wyjmujemy. Okej. Dobra. To idziemy w teren. O. Tawerna Buchta tutaj. No tak zimno nawet nie jest. Rękawiczek chyba nie założę. Śniegu trochę jest.
No niestety. Obiekt już w tym miejscu pod nazwą Tawerna Buchta już nie będzie funkcjonował. A, tak to wygląda w tej chwili. Tam po lewej komisariat. Komisariat policji. Na piętrze podobno bardzo piękne apartamenty wypoczynkowe. Dobrze. Przejdziemy się w stronę pomostu. Jest już przebudowany. A tak to wygląda. Przebieralnia. Tam w dali, a tam widać publiczne W C. Jest bezpłatny, proszę Państwa. Jest bezpłatny. Za to wielki szacun dla, dla wójta. Jest bezpłatne. Zawsze było. Ten budynek to woprówka. Tak jest, zgadza się. <laughs> Mam potwierdzenie, że to woprówka. Zjeżdżalnia. Statek, jak widać, cumuje przy, przy porcie jachtowym pana Darka Gańczy. A tak wygląda nowy pomost. Kamery są, może nagrywają mnie. No, pewno nagrywają. Ma tutaj zakazu wstępu, więc wchodzę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Podłoga też ma być drewniana, ale tutaj nie zasypana śniegiem. O, tak, teraz tam już nie będę wchodził.
Żadnych bojerów nie widzę, nie widać. Spacerujących. Jak tu były ostre zimy, to ja widziałem, jak tu w tym rejonie mm, samochody jeździły po jeziorze. Ale to musiały być naprawdę solidne zimy. Jednej zimy to pamiętam, ale wtedy tutaj cumował statek tur. To z moimi synami byłem na spacerze po jeziorze i gorącą herbatę sobie wypiliśmy na turze. Na, na statku tur. O, i taki wielki tutaj pomost. Tu może jakaś orkiestra latem, potańcówki. Naprawdę duży, nie? Pomost. Znaczy ja myślę, że bojery chyba miałby problem, bo za dużo śniegu. Nie? Taka panorama. Ok, idziemy jeszcze bliżej portu jachtowego. I idziemy na plażę. Jesteśmy na plaży. Chyba tam jakaś przebel widać. No, myślę, że podejdziemy bliżej portu i zakończymy transmisję. Tu widzę jakieś roboty budowlane się toczą.
A, tutaj jest boisko do piłki plażowej. W różne możliwości. No i teraz odpowiedzcie, czy potrzeba drugie w Parku Tysiąclecia. Jest taki pomysł. Zostawiam to Państwu pod rozwagę. Oj, jednak trochę mi zimno w palce. Muszę przełożyć. No dobrze, tak to by wyglądało.